Cześć, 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 cześć! Siemaneczko moi drodzy, witam serdecznie. Jak się dziś czujecie? Wtorek. Przeżyliśmy, przeżyliśmy poniedziałek. Wtorek to już z górki do weekendu przecież. Nim się obejrzymy, to będzie weekend. Moi drodzy, w ostatnim odcinku miałem problemy z inwentory, miałem dużo miejsca. Troszeczkę już ogarnąłem. Co prawda nie wszystko jeszcze wiem, gdzie jest, ale już trochę ogarnąłem craftowanie, potrafię zużywać itemki. Patrzcie, jak różne rzeczy sobie wykraftowałem. To akurat zostawiłem, chociaż potrafię craftować hełmy, ale zostawiłem sobie ten stary, bo, który wydropiłem, bo jest lepszy. Ale na przykład takie różne rzeczy sobie pokraftowałem już sam, o, na przykład coś takiego, widzicie? Created by Ostex. Tutaj tak samo, i tu tak samo, i tu. To już wszystko z-, przeze mnie jest zrobione. Nauczyłem się tego. Nie jest to jakoś bardzo skomplikowane. Wystarczy podejść do odpowiedniej sekcji. Tutaj jest creation. Wybieramy, co chcemy stworzyć. Tutaj są itemki potrzebne na to. No i to w zasadzie, i to w zasadzie tyle. Tutaj jeszcze jest trait, którego nie wiem jak wsadzić. Być może muszę mieć po prostu wyższy poziom craftingu, żeby móc coś tutaj wkładać. Na razie, na razie jest jak jest. Craftuję to, co mogę. Nie miałem tego za dużo, więc, więc nie mogłem zbyt wysokich itemków tworzyć, ale może uda mi się... Dagger, właśnie, bo ja daggerami biję, czyli mam siedem. Okej, na dziesiąty poziom. Tylko ja mam, ja mam poziom piąty, więc, yy, więc szóstego i tak nie stworzę. Dobra. No na razie mam to, co mam. Zobaczymy to moje nowe E Q, jak mi się sprawdzi. Tutaj, moi drodzy, jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Mogę sobie craftować jakieś takie dziwne coś, co nie wiem, do czego jeszcze służy. Wydaje mi się, że będę to, to nie wiem, czy to nie są te trajty. Patrzcie, tutaj będę, do, doda mi to, nie wiem, yy, yy, dodaję sto trzydzieści trzy do zwrotu staminy. Mo, moje skille są na staminie niektóre oparte, więc, więc to by było dla mnie dobre. Tworzę.
Hurade Enima Jejota.
Proszę bardzo. Pogadałem, pogadałem, stworzyłem. Tutaj exp mi trochę wpadł. I, yy, i mam takie rzeczy. I nie wiem, co ja na razie z tym mam zrobić, bo mm, mam niby add, ale gdzie ja to dodałem, to też w zasadzie nie wiem. Co się z tym robi. Także na razie, na razie nie wiem, co z tym zrobić, ale mam. Mogę takie ciekawostki właśnie sobie tworzyć. Mogę też to zniszczyć. I, i troszeczkę tego expa też mi wpadło. Dobra, na razie nie będę ten, na razie nie będę sobie tym głowy zawracał. Natomiast, moi drodzy, Nie, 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 to nie tutaj. Idę, czy mogę, sprawdzę, czy mogę trochę wyrzucić rzeczy do banku i ruszamy na misję. Proszę bardzo, takie oto rzeczy mogę. Jeszcze zanim ruszymy na misję, to jedną rzecz bym wam pokazał. Powrzucam tego, ile się da. Będę miał dużo więcej miejsca w ekwipunku. A, już nie mogę, dobra. No to mam czterdzieści dwa na sześćdziesiąt. No w porównaniu z tym, co było wcześniej, to nie jest najgorzej, prawda? Miałem gorzej. Patrzcie, w prawym górnym rogu y, muszę uratować y, trzy osoby. Miałem gościa, który, którego spotkałem po drodze i muszę dojść tutaj, tutaj i tutaj. Muszę te trzy osoby uratować, także ten jest najbliżej, więc ruszam tutaj. Nie wiem, co to będzie, ale idę. Underfoot się misja nazywa. Przywołam mojego rumaka. Teraz już przynajmniej wiem, jak ogarnąłem trochę to craftowanie i magazyn, jakie rzeczy zbierać. Um. Najbardziej to mi jest potrzebny no coś w rodzaju metalu. To się nie nazywa tutaj metal. W tym momencie nie pamiętam, jak się ten itemek nazywa, ale, ale wiem, jak wygląda, więc jak go zobaczę, to będę wiedział. A właśnie, nie, po, nie powiedziałem wam jeszcze jednego. E, zaraz wam to dokończę, tylko tu widzę taką kapliczkę. Z tej kapliczki mogę wydropić właśnie rzeczy potrzebne do craftingu tych ostatnich rzeczy, które pokazywałem, tych takich run. Widzicie? Te trzy runy, trzy, trzy runy takie dostałem i z nich mogę sobie różne rzeczy craftować. Nie wiem jeszcze, do czego mi to będzie potrzebne, ale no na pewno będą spoko rzeczy. Ym, jeszcze chciałem wam pokazać, zanim rozpoczniemy w pełni tą misję, że za cztery godziny pięćdziesiąt pięć minut dzienne nagrody się resetują i to oznacza, że będzie przez cały miesiąc można nowe ciekawe rzeczy zdobywać za darmo całkowicie. No i to jest moment, w którym pewnie trochę częściej będzie, znaczy w zasadzie trochę częściej to źle powiedziane, po prostu zacznie na moim kanale pojawiać się live z właśnie E S O. Dobra, ale ja już jestem tutaj gdzieś, gdzie mogę Branda uratować. Tu jest jakiś skiwer, ale nie wiem, gdzie jest Brand. Nie wiem, jak ja mam go uratować.
A wypadałoby, no bo misja to misja, prawda? O, to ty? Jesteś tym szkieletorem? Chyba nie. Battle Axe. Zbieram różne rzeczy, ale to mi nie wygląda na, na cel mojej podróży. No tego to jeszcze nie, nie, nie farmiłem. Ale dobra. Biorę. Ci panowie też chyba nie bardzo wiedzą, co tu robić. Może muszę po prostu zejść tam niżej. Co? Nie wiadomo. Są jakieś kraby. O, tu coś się dzieje. Co ty tu zrobiłeś? To jest gracz zwykły. Nie wiem, co on tu zrobił. Może on się czegoś tu uczy. Dobra, wracamy tam na górę, bo tu też nic nie widzę. Kolejne fajne rzeczy do craftingu. Zbieram, bo tu crafting to ma chyba spore znaczenie, przynajmniej na początku, póki się tego nie wyszkoli wszystkiego. Wydawało mi się, że coś tam widziałem, ale nie. Brent. No tu gdzieś powinien być Brent. Ja go muszę jakoś uratować. Ale jak to zrobić? No nie wiem, zabiję tego stwora. Tu jest skrzynka, zaraz ją podniosę. A nie mogę. A, to ja z tobą muszę pogadać. Patrzcie, a dobra, on był zmieniony w kota jakiegoś. Ja myślałem, że to stwór straszny. Ej, czy on mi ukradnie skrzynkę? Kurde. Mam nadzieję, że mu się nie uda otworzyć. Podejdźmy. A nie, już jak jest otwierany, to nie mogę. No właśnie. Mam nadzieję, że sobie złamię lockpicka i nie otworzy tego. Dobra, znajdę swoją skrzynkę. Nie, otworzył czy nie otworzył? Dobra, to ja teraz spróbuję. O, dobra, chyba mu się nie udało. Albo to dla kilku osób, nie wiem jak to wygląda. Otwieramy, włamujemy się. Mamy ograniczony czas na to. Oj, złamałem wytrych. Dobra, siadło. No i nie siadło mi to ostatnie. Jeszcze raz spróbujmy. Nie, dobra, ten podchodzi. Dobra, olewam to, bo za długo odcinek będzie trwał. Jakaś trudna skrzynka. Inne były trochę łatwiejsze, te, które widziałem wcześniej. Jedziemy na koniku.
Tego konia przy okazji też wam powiem, póki będę jechał do mojej nowej miejscówki, można karmić. I on im więcej... O, jakiś kolejna, kolejny quest. Dobra, wezmę go.
That cursed ship is the least. There are how grab some gear from her. I've been. I'm not. That's the. I've been her.
Dobra, ale my tego teraz nie będziemy robić. Wracamy do naszej wcześniejszej misji. Tutaj widzę się biją. Ja na razie olewam tą walkę. A kończąc historię z tym konikiem, im bardziej go wyszkolimy, to on będzie mógł dłużej jakby galopować. Zostawcie mnie. Im to będzie mógł dłużej galopować, będzie... A tutaj kolejna misja. Dobra, też bierzemy. Zrobimy ją kiedyś przy okazji. Ale najpierw widzę, trzeba będzie się tych pozbyć. Nikczemników. I gdzie on już ucieka? O. Tylko ich dotknąłem, od razu się wystraszyli. No dobra, coś ciekawego znalazłem. Na razie się tym nie będę zajmował. Gdybym się wszystkim zajmował, czym można się tu zajmować, to, to ten odcinek trwałby trzy godziny. Dlatego typu, tego typu rzeczami, jak znajdowanie różnych questów i ciekawych rzeczy, to się zajmuje po live'ie. Dobra, my tu już prawie jesteśmy w tej oto okolicy, gdzie możemy uratować kolejną osobę. No też uciekniesz? No dobra. Spider. To wiem, że to, co teraz zdobyłem, to jajko pajączka można zużyć do y, tworzenia y, trucizny. O, jest kolejny gościu, którego trzeba uratować. Ja, naj-, ja myślałem, że trzeba się z nimi bić. Są mopki do bicia, a to proszę bardzo.
I am obliged.
Ratujemy ludzi w ten sposób. No i dobrze. To teraz ruszajmy dalej. Widzę tutaj różne szar-, na szaro zaznaczone rzeczy. Dzięki temu będę wiedział, gdzie są kolejne misje, które mogę zrobić. Ale dobra, skupmy się na misji.
Po to tu przecież przyszliśmy. Szkoda, że nie mam wędki. Nie wiem, znaczy wiem, że można tu łowić, ale nie mam wędki, więc na razie jeszcze nie było mi dane nic złowić. Tu widzę, że jest jakaś jaskinia. Tam są runy. O, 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 o. Dzięki temu tak wygląda przedmiot, dzięki któremu mogę tworzyć materiały, znaczy bronie i mm, iron ore. Dzięki temu mogę tworzyć materiały, które są mi potrzebne. Czy z tych materiałów mogę tworzyć ekwipunek, który mogę zakładać. Dobra. Momencik, momencik. Gdzieś tu jest jakaś jaskinia. Przynajmniej takie zaznaczone na mapce. Kolejne rzeczy. Jaskini co prawda na razie nie odkryłem, ale to chyba jest to. Trzeba będzie się tam kiedyś przejść. Wezmę tą runę. Tą jaskinię trzeba będzie zbadać. Może na live'ie? W środę? A może wcześniej na jakimś odcinku. Zobaczymy.
Come to prove your courage?
Pogadam jeszcze z tą panią.
I no one. We knew a man. He drinks. How about ten years? He drinks. How about ten? He drinks. How about ten?
Dobra. Nie mogę nic gotować, ale to dlatego, że nie mam receptur. Materiały mam, ale nie mam jeszcze receptur na gotowanie. Gdzie jest ten ostatni kolega, którego mogę uratować? Ej, nie, to nie była. Ta jaskinia to było chyba to, to co przed chwilą byłem. A to to jest jeszcze jakoś nieodkryte. A tu muszę kogoś uratować od zamarzniętego człowieka. To jedna z misji pewnie, którą mam. Dobrze. Będziemy to robić, ale najpierw nie rozpraszajmy się, nie rozpraszajmy się, moi drodzy. Tu są jakieś niedźwiedzie, a to jest chyba nasz cel. Tak jest. Uratowałem kolejnego kolesia. Dobrze. I teraz trzeba wrócić do pana, który mi chyba zlecił to zadanie, czy nie? Czy już jestem... Czy już mam z głowy misję? Tak. Talk to Molla. Talk to Molla, ale gdzie jest Molla? Tu jest Molla. No dobra. Długa droga przed nami, to idziemy. Fantastyczna gra, naprawdę. Tyle tu się dzieje. Tyle questów, tyle historii. Pięknie mi się w to gra, naprawdę. Sprawdzę, czy tutaj są jakieś łupy. No coś tu jest, chyba do gotowania składniki. Miód zdobyłem.
Chodź, koniku, albo nie, dobra, bo tu już widzę kolejną fajną rzecz. Nie wiem, czy dzięki temu, co przed chwilą zdobyłem, nie będę mógł craftować itemków na trochę wyższy poziom. Trochę mocniejszych, zadających więcej obrażeń. Tak może być. Jakiś mamut tu chyba. Kości mamuta. Wiokoniku. O. Czy ktoś z was wie, do czego są te rzeczy? Jak tak, to ja będę naprawdę bardzo wdzięczny, za, jeśli mi powiecie, napiszecie w komentarzu. Dobra, już w, w mieście prawie jestem. O, ten jakiego ma kameleona. Znaczy w sensie potworka do jazdy. Okej, jestem w mieście. E, tutaj, moi drodzy, E Q się trochę zużywa. Nie wiem, czy akurat to, co ja mam, ale wiem, że się zużywa. I trzeba je naprawiać co jakiś czas. Sporo już rzeczy odkryłem, ale jeszcze, jak widzicie, dużo do odkrycia przede mną, zdecydowanie.
Hey, get out of there, pig!
Chodźmy do naszego mistrza.
We must make sure everyone's accounted for.
Molla, gdzie ty jesteś? A ty co tu robisz? Nie można z tobą pogadać?
Greetings.
Nie masz questa dla mnie żadnego? Jest i Molla, proszę bardzo, to ona dała mi tego questa.
Oh, they're alive! And they're not furry anymore!
Cieszę się, że żyją yy, ci państwo, których znalazłem. Także powiem, że cieszę się, że pomogłem.
I don't know what we'd have done, living out the rest of our lives as cheese-eating rodents. Ugh. If I ever find that mage, I'm going to show him what it means to be vermin.
No dobra, yy, zarobiłem czterdzieści sześć złota. Warto było, elegancko. Czy ktoś z was ma dla mnie jakiegoś questa?
I'll never look at a cat.
Chyba nie.
Yes?
Nie widzę. A co to za krąg jakiś dziwny? Jakiś dom.
Widzę, widzę, widzę. Zdobędę to. Proszę bardzo. Materiał potrzebny do craftingu mojego ekwipunku. Cudownie. No dobra, moi drodzy, no to co? To chyba tutaj byśmy zakończyli. Ile ja mam rzeczy? pięćdziesiąt osiem na sześćdziesiąt. Dobra, to jeszcze sobie to troszkę po, po farmie. I tak się zastanawiam, czy jakąś tu jeszcze misję zrobić, bo tutaj coś muszę pogadać z kapitanem. Te misje muszę pokończyć, które zacząłem. Misja, którą robiłem, nie była za ciężka. No ale fajna. W E S O, jak widzicie, te misje nie są takie oczywiste jak w tych innych M M O R P G-ach. No dobra. To co? To ja dziękuję Wam za uwagę. Ja sobie tutaj troszkę posiedzę po farmie, pozdobywam trochę, znaczy po, pokraftuję i pozdobywam trochę doświadczenia w craftingu. Może później będę mógł craftować trochę lepsze rzeczy. No to cóż, dzięki, że byliście i że oglądaliście. Mam nadzieję, że się podobało. I cóż, do zobaczenia na live'ie. Do zobaczenia na jakimś z kolejnych odcinków. I przypominam, że za cztery godziny czterdzieści jeden minut rozpoczyna się nowe wydarzenie logowania dziennego. Codzienne nowe, codziennie nowe nagrody będziemy dostawać. Wystarczy, że się zalogujemy. No to cóż, trzymajcie się, pozdrawiam Was jeszcze raz. No i pa pa, miłego dnia Wam życzę.